Cześć, dzień dobry. Mam na imię Anita i jakimś cudem <laughs> założyłam kanał na YouTubie. Jestem w pierwszej kolejności mamą. Mam 4,5-letnią córeczkę Amelkę. Mam tego łobuza Stanisława, który jest właściwie kotem mojej córki. Jestem tłumaczem języka angielskiego i niemieckiego, więc tym zajmuję się zawodowo. Żoną byłam, ale się zmyłam. I chciałabym Wam właśnie zza uchylonych drzwi pokazać, jak wygląda życie samodzielnej mamy, czynnej zawodowo, jak się organizujemy na co dzień ze wszystkimi obowiązkami, sprawami dnia codziennego, jak wygląda moja praca, praca tłumacza. A jednocześnie chciałabym podzielić się z Wami różnymi takimi refleksjami, przemyśleniami, które mam w mojej głowie i które wychodzą <laughs> pomału różnymi kanałami, więc stwierdziłam, że już mi <laughs> rozbijają głowę, więc muszą wyjść. I mam nadzieję, że dzięki temu stworzy się takie okno dialogowe fajne między nami i będziemy mogły dzielić się różnymi doświadczeniami, które mamy, ponieważ po rozwodzie stwierdziłam, że chciałabym postawić na siebie i robić coś, co pozwoli mi wyjść trochę z mojej też strefy komfortu, bo po takich różnych trudnych doświadczeniach często jest tak, że uwalniają się w nas takie pokłady energii i siły, motywacji do działania, o których nie miałyśmy pojęcia. I jak musimy stawić nagle czoła jakimś sytuacjom, to odkrywamy, że jak to mówił Shrek, że jest jak cebula i ma różne warstwy, to właśnie my też mamy takie warstwy. I moja warstwa siły i takiej Anity, której wcześniej nie znałam, właśnie się wtedy ujawniła, bo kiedy musimy zakasać rękawy i coś zrobić, czego w życiu byśmy się nie spodziewały, że będziemy musiały robić. Tak, Stanisław, właśnie tak. Tak, masz rację. <laughs> To wtedy po prostu nie mamy wyboru i idziemy do przodu i poznajemy nowych siebie. I dlatego chciałabym się właśnie różnymi, tak Stanisław, takimi przemyśleniami z Wami podzielić, zabrać Was w taką podróż, przygodę przez moje życie. Nie zawsze może będzie interesująco, bo życie codzienne jest jakie jest, ale mam nadzieję, że od czasu do czasu się z czegoś pośmiejecie, szczególnie z tego małego kawalera, tak, który <laughs> jak mi się już wydaje, że skradnie show. I czasem się wzruszycie, czasem może odnajdziecie w moich doświadczeniach jakieś swoje przeżycia, będziemy mogły się wymieniać, mogły wymieniać różnymi doświadczeniami.
różnymi przemyśleniami, radami. Ja będę Was prosić o radę, może ja będę mogła Wam udzielić jakiejś rady. Więc mam nadzieję, że stworzy się tutaj takie fajne miejsce, gdzie każdy będzie mógł przyjść, jak ma gorszy dzień, jak ma po prostu ochotę się zresetować, wyłączyć od tego, co się dzieje na zewnątrz i popatrzeć, co się dzieje u mnie. Mam nadzieję, że razem wyruszymy w tą podróż i będzie fajnie, po prostu. Trochę z przymrużeniem oka, bo nie chciałabym, żeby to było jakoś serio poważnie tutaj, chociaż niektóre tematy, które będę poruszać, będą poważne, bo inaczej się nie da. Tak, Stanisław. Ale pewne też będą takie lekkie, przyjemne, zabawne, bo takie jest życie. Składa się... Och, tak, tak, Stanisław. Widzicie, on chce chyba nagrać, tak? Ten pierwszy odcinek, tą zapowiedź. Bo takie jest życie. Życie składa się z różnych elementów i my tak nawlekamy te koraliki i potem się okazuje, że ten naszyjnik, który mamy nosić, niekoniecznie jest ładny, bo nic do siebie nie pasuje, no ale taki jest. Więc ja też taki naszyjnik sobie plotę każdego dnia. I mam nadzieję, że YouTube będzie kolejnym takim koralikiem w tym naszyjniku, który będzie fajną przygodą. Zobaczymy, ile potrwa. Mam nadzieję, że będzie trwać, że będzie to fajna część mojego życia. I zapraszam Was, żebyście razem ze mną wyruszyli w tę podróż. Będę pokazywać Wam swoje życie codzienne. Od czasu do czasu usiądziemy z kawą lub z herbatą, co kto lubi, i sobie pogadamy na różne tematy, tak po prostu, przy kawie, na luzie. Może będę mogła Wam w czymś pomóc, ponieważ ja też byłam w pewnym momencie mojego życia na takim etapie, że miałam wrażenie, że muszę zresetować moje życie, obrócić je o 180 stopni i też wiele rzeczy nie wiedziałam. I musiałam sobie pewne rzeczy w głowie poukładać. I mam nadzieję, że może jakieś moje zdania, które wypowiem Wam, otworzą coś, jakąś przestawkę, zastawkę w głowie i sobie może pewne rzeczy odnajdziecie, jakieś pewne odpowiedzi na pytania, albo przynajmniej będziecie wiedzieli, że jest też ktoś, kto ma różne doświadczenia podobne do Was I też będę opowiadać o rzeczach związanych z macierzyństwem, no bo nie ukrywam, <laughs> zajmuje to większość czasu mojego życia. Macierzyństwo i praca. Więc też chcę, żebyście mamy wiedziały, że nie jesteście same z różnymi swoimi dylematami, problemami, bo też chciałabym poruszyć tematy, które może rzadko są poruszane, o których boimy się mówić, może myślimy, że nie wypada, bo przecież mamy muszą dzielnie stawiać czoła wszelkim przeciwnościom losu i nie mogą narzekać, a jednak tak nie jest, bo to, że jesteśmy mamami, nie oznacza, że nie jesteśmy normalnymi kobietami, też takimi, którymi byłyśmy przed narodzinami dzieci. Jesteśmy zwykłymi ludźmi, którzy są czasem pogubieni w tym, co się dzieje. Czasem pewne rzeczy sprawiają im większą, mniejszą trudność, czasem pewne rzeczy nas przytłaczają, inne dodają nam skrzydeł. I to jest okej. Czasem mamy dość i to też jest okej. Więc chciałabym Wam pokazać, jak my przez to życie idziemy, jak się turlamy czasem, <laughs> czasem się toczymy, czasem idziemy jak uskrzydlone, bo też są takie dni. Więc zapraszam Was w moją podróż. W imieniu moim, Amelki i Stanisława, który tutaj już też swoje trzy grosze włożył. I mam nadzieję, że będziemy się fajnie bawić i fajnie motywować do działania na co dzień. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Na nie też bardzo już czekam. No i co? Widzimy się później. Do zobaczenia.